Zwariowane melodie. Królik Bugs w filmie Domek z piernika. Występują Krzysztof Tyniec, Ilona Kuśmierska, Małgorzata Drozd, Cezary Kwieciński.
Była sobie zła wiedźma, która postanowiła utuczyć małego chłopca i dziewczynkę, aby potem ich zjeść. A to ci wredny babsztyl. Kiedy ze smakiem jedli piernikowe dachówki, ona wyszła do nich ze swego domu i odezwała się tymi słowami.
Wejdźcie do domku, dzieci, a dam wam dużo cukierków i lodów i marynowanego śledzia, słodkich ciasteczek i mnóstwo lizaków.
Pychota!
Pychota!
Chętnie!
Naprawdę?
Chcemy pójść!
Tak, tak!
Lubimy to jeść!
Chodźcie, dzieci! Mam w domeczku piecyk, mam piecyk, mam piecyk. Zmieszczą się w nim dzieci. Będzie ciepło im.
Oto zadanie dla mściciela w masce. Cóż, ponieważ go nie ma, sam muszę się tym zająć.
Pycha! Smaczne! Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze!
Dania z dzieci. Bewsztyk z berbecia, kotleciątka, frutti di maluch, urwis w cieście.
Jedna chwilka! Czym mogę służyć? Cóż tak bezbronna jak ja dama może dla pana uczynić?
Ja jestem kuratorem, droga pani. Czy są tu jakieś dzieci?
Dzieci? Dzieci?
Ach, moja droga, skąd ten strach? Gdzie one są? Powinna się pani wstydzić. Piec dzieci?
<laughs> Taka słabostka!
No tak. Jak wam na imię, dzieciaczki?
Jestem Małgosia.
A ja jestem Jasio.
No tak. Jasiu? Jasiu? Musicie stąd wiać, bo ta wiedźma chce was zjeść na kolację.
O rety! O ty stary, brzydki babsztylu!
Co za strata! I już po kolacji.
Nie licz na to, że uda ci się wyrolować królika.
Aha! Właśnie! Pieczeń z królika! Uhu!
Mm. Co jest, doktorowo? I zawsze gadam za dużo.
Spójrzcie tylko, jak ją dosiadam. Poznać damę po kwalifikacjach. Jaj, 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 jaj. Tak, cóż to za wiedźma, która nie używa mocy magicznej, ha?
Środki nasenne. Marynowana tarantula, żądła w papryce, stonoga w galarecie, robale.
Ene due, raz, dwa, trzy, królik sobie smacznie śpi. <laughs>
Co pichcisz? Zajrzę zaraz do kotła, zajrzę zaraz do kotła.
Zabierz łapy od garnków. Rób, co każe ci robić. Och, ten okropny, wygłodniały królik. <laughs> Kolacja gotowa!
Mm-hmm.
Zjesz grzecznie całą marchewkę, a babcia pościeli łóżeczko. Babcia. <laughs> Baks pójdzie zaraz na ciepły ruszt. Nie dodam masła, bo jest w nim tłuszcz.
Myślę, że ona nie jest aż taka zła.
Mam cię, ty mały cwaniaczku. Marchew była zatruta. Dalej, dalej, kończ już.
Jedna chwila, babciu, jeszcze jeden kęs.
<laughs> Teraz wezmę trochę młodych kartofelków. <laughs>
Dzięki ci, stary, uratowałeś mnie, ale ty szukasz Śnieżki, a to jest inna bajka o Jasiu i Małgosi.
O Jasiu? O Małgosi? O Jasiu? O Małgosi.
Aha!
O, o.
<laughs> A, mam cię!
Magiczny proszek. W razie niebezpieczeństwa zbić szybkę.
Cześć!
Cześć. I idziesz ze mną?
Aha.
Mm.
No jasne, ja wiem. One wszystkie są wiedźmami.